Witam Was serdecznie w Subiektywnie, e, czyli we vlogu, w którym będę przedstawiał Wam moje e, jak najbardziej subiektywne przemyślenia dotyczące e, bardzo różnych rzeczy. E, dzisiaj może porozmawiamy o muzyce. Każdy mówi, że to jego muzyka, ta, której on słucha, jest ta jedyna i najlepsza. Ja uważam, że prawda leży pośrodku, że e, muzyka, która ma w sobie największą wartość lub najlepszy przekaz, jest najlepsza. E, dlatego właśnie ludzie, którzy słuchają na przykład metalu, mówią, że metal jest najlepszy, a ludzie, którzy słuchają hip-hopu bądź rapu, mówią, że to ich muzyka jest najlepsza. E, ale która z tych muzyk jest ambitniejsza, że tak powiem? Rap czy metal? O, na odwrotnych rękach powinienem to pokazać. E, ale mm, i wtedy tak jakby muzyka, która przekaże nam coś lepszego, jest zrobiona w bardziej ambitny sposób, jest lepsza. E, ja słucham na przykład głównie punku i uznaję, że klasyczny rock lub nawet klasyczna muzyka, jako że są o wiele bardziej ambitne i trudniejsze do stworzenia, są tak jakby lepsze. Mimo to i tak i tak będę słuchał właśnie mojego punku, bo mi się on najbardziej podoba, ale nikomu nie wciskam, że jest on lepszy od jego muzyki na przykład. Tak więc jeśli słuchasz techno, nie wciskaj mi, że twoje techno jest lepsze na przykład niż rock, gdyż uważam, że nawet jeśli właśnie techno będzie lepiej brzmiało niż rock, to i tak i tak właśnie rock, kurde, ja się powtarzam, jest włożony więcej pracy. A więc to była właśnie moja ocena dotycząca tej sytuacji. Co wy o tym sądzicie? Zapraszam do dyskusji tutaj w komentarzach pod filmikiem. Myślę, że powinienem jeszcze dodać, że jeżeli na przykład e, właśnie owy hip-hop bądź rap jest dobry, posłucham także tego z przyjemnością, tak jak na przykład wczoraj to miało miejsce. E, ponieważ gdy muzyka jest dobra, lubię każdy rodzaj muzyki. To by było na tyle. Na razie.